A więc wszystko jasne, poznaliśmy rywala reprezentacji Polski w barażach do Mistrzostw Świata 2026. 26 marca będziemy mierzyć się z reprezentacją Albanii. Tak dla przypomnienia, w koszyku trzecim mieliśmy szansę trafić na Irlandię, właśnie wspomnianą Albanię, Bośnię i Hercegowinę oraz Kosowo. Nie jest to najłatwiejsza reprezentacja spośród podanych, zdecydowanie wolałbym tutaj walczyć o finał baraży z reprezentacją na przykład Kosowa, natomiast Albania jest w zasięgu, ale przede wszystkim reprezentacji Kosowa nie można zlekceważyć, tak jak zrobiliśmy to 2 lata temu jeszcze za kadencji Fernando Santosa, kiedy to w eliminacjach dostaliśmy od nich 2-0. Ich największym atutem jest waleczność, jaką prezentują na boisku. Jeśli Polsce zdarzy się taki mecz jak z reprezentacją Malty, to nie będziemy mieli czego szukać. A jeśli pokonamy reprezentację Albanii, to w finale baraży będzie na nas czekać Ukraina albo Szwecja. I szczerze mówiąc, jest to mniejszy wymiar kary, bo mieliśmy szansę trafić na takie zespoły jak Włochy czy Turcja, z którymi większych szans byśmy nie mieli, a zarówno jak ze Szwecją czy z Ukrainą jesteśmy w stanie zawalczyć o dobry wynik. Na tym etapie nie ma co przewidywać wyników, ale jedno jest pewne, czeka nas bardzo ciężki mecz z reprezentacją Albanii i ewentualnie jeszcze cięższy mecz w finale baraży z reprezentacją Ukrainy albo Szwecji. To by było na tyle. Cześć!